Cześć, witam wszystkich z tej strony Corangar. Chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. Więc w tym odcinku spróbujemy wykonać możliwie jak najwięcej misji. I może w końcu uda nam się zdjąć y, ze stołka tego całego Brogara. A tak poza kamerami, poza nagraniem, y, to zauważyłem, że on, y, ten Louis chyba, on się tak nazywa, y, może nas nauczyć oprawiania zwierzyny, takiej sztuki za sto złotych monet.
Can you teach me about hunting?
Także sądzę, że jak się nauczymy tego, to szybko nam się ta kasa zwróci, ponieważ y, zauważcie, ile wcześniej wybiliśmy wilków i nie, z-, i nie
Show me how to gut animals.
You want to gut animals.
zdobyliśmy od nich skóry.
Then you cut the prey from the head to the back.
Więc jeżeli teraz znowu nam się trafi taka masa wilków, to będziemy mieli skóry potąd. Po uszy.
The hide will come off with a pull.
No.
Uh, you get the right kit, you can remove animals' horns or teeth, but uh, you're gonna need the tools for that. Just ask a hunter to sell you them.
Mhm. Dobra. Jesteśmy lżejsi o stówkę, ale bogatsi o wiedzę. Także chyba na plus. Tutaj dalej. Ach, znowu ścinki. Y, tutaj zauważyłem. Mm, myśliwi mają wrócić do polowania. Y, Brogar zmusza Sama do rąbania drewna zamiast łowienia zwierzyny. Y, jeśli sami jego ludzie będą mogli polować, Rachel dostanie świeże mięso i będzie w stanie nakarmić ludzi. Ta misja jest dosyć interesująca. Z tym, że szczerze mówiąc nie wiem, jak się zabrać do tego, jak ją wykonać. Bo sam to nam chyba już nic nie powie. Jak mogę zostać jednym z ludzi Dona? Co do twoich łowów, czego możesz... A, co do twoich łowów.
About your hunting.
Louis nieprędko przestanie pić. Spotkałem myśliwego imieniu Jan. Nie wspominałeś o nim? Dougowi nie poszczęściło i dał mi trochę mięsa. A, się poszczęściło. Dobra.
Doug has been successful. He's given me some meat for the camp.
We needed that. You better take it to Rachel if you haven't given it to her already.
Już dawno zaniosłem. Spotkałeś myśli... Spotkałem myśliwego.
I met a hunter called Jan. You haven't mentioned him.
He got himself posted as a guard on the road to Harbour Town. We never see him back here these days. That's another hunter less feeding the camp.
I Louis nieprędko przestanie pić.
Lewis isn't going to stop drinking anytime soon.
I know, but when he's sober, or even when he's half cut, he's a damn good hunter.
No i co, no...
Jakby to powiedzieć w sumie. Wszystko. Bo tak. Tu mam zaznaczone tylko tego Sama, Dołga, z którym już rozmawiałem wcześniej, i Luisa, od którego przyszliśmy. No w sumie mogę jeszcze przejść do tego Dołga, ale wątpię, żeby on mi coś powiedział. Nie wiem, może przejdźmy się do Rachel na samym początku. Może ona nam coś powie. A tak przy okazji.
By
Yy, przyjmuję zakłady, Brogar. Odciąga Sama od polowania i zmusza go, by pracował dla niego. O! O to nam chodziło. Dobra.
Brogar is forcing Sam to work for him instead of hunting. He's sawing wood for Brogar's fire. That's why you've not been getting the meat you need.
Damn Brogar! I thought he was trying to undermine Esteban. He'd be nothing without the Don, and now I need that meat.
What do you want to do about it?
Me? You do what you can. There'll be a full-on rebellion if stomachs go empty. If you want to help out, get me meat and get Sam back out hunting.
Hmm. Spójrzmy na misję Rachel, w sensie, że bla bla bla. Ja to ty się musisz tym zająć. <clears throat> Zrób co się da, gdy ludzie zgłodnieją, wywołają bunt. Jeśli chcesz mi pomóc, to przynieś mi trochę mięsa i spraw, by Sam wrócił do polowania. Ale mi pomogła. Hmm. Nie wiem, może z tym Brogarem rzeczywiście trzeba porozmawiać. Dlaczego każesz Samowi polować dla... Yy, o Jezu, piłować. Tu jest taka ścieżka strasznie zrypana. Yy, piłować dla ciebie drewno.
Why are you making Sam saw wood for you?
What business is it of yours, little fish?
Musi łowić zwierzynę, jeśli tego nie zrobi, wszyscy umrzemy z głodu.
He needs to hunt. If he doesn't, we'll all starve.
And if I don't get wood for my fire, I'll be pissed off. You're pissing into the wind if you wait for Rachel to organise anything. You want something here, you have to take it.
Yeah, I'm beginning to understand that.
Hmm. <clears throat> Może teraz żona Dona, Rachel, wydaje się czymś zaniepokojona.
The Don's wife, uh, Rachel, seems tense about something.
The Don put her in charge of this mess, and if she can't feed people, how can she control anything else? Brogar wants the Don out of the way. Proving Rachel useless only helps him.
Naprawdę skomplikowana jest ta misja dosyć.
Nie wiem, przejdźmy się jeszcze do tego Dołga, może... <clears throat> może on ma nam coś do powiedzenia. Hmm, tylko pohandlujmy. Możemy pohandlować? Zardzewiały miecz, maczuga, solidna gałąź. Dobra. Tu nic. No, widzę, że troszeczkę się zebrało tych rzeczy. Jeden kilof mu sprzedam. O, te serduszka. pięćdziesiąt sztuk złota na plus. Dobra. A on ma coś? Szpon... Nie. O, o, nie ma nic. Dokonaj wymiany. Hm. Więc Dołk nam niestety nie pomoże. Ha, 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 dostałem świeże mięso i będzie w stanie nakarmić ludzi. No naprawdę nie wiem, nie wiem. Chyba finał tej misji będzie polegał na tym, że będę musiał sklepać tego Brogara. I wtedy mu powiedzieć, że sam ma wrócić do roboty, więc ta misja jest pewnie z góry przegrana. Jak na razie. <clears throat> Uwaga, czy potrzebuję dowodu na to? Pokonaj Domingo. Brogar chce zobaczyć listę, którą ma przy sobie. Tej listy to na stówę nie dam, bo on mi jej nie odda. A może jeszcze spróbujemy przejść się do Oskara i mu powiedzieć, że mamy cztery kawałki miecza. Nie, to też nic nie da. A może on ma jakiś... jakąś... Yy, jakiś miecz? Hmm, hmm, hmm. Maczeta. Za osiemdziesiąt pięć. Maczeta za osiemdziesiąt pięć i ona ma yy, obrażenia cięte dwadzieścia. A ten mój mieczyk ma obrażenia cięte piętnaście. Sądzę, że no, kupię tą maczetę. A Jezu, nie ten przycisk. Yy, kupię tą maczetę. Mogę to sprzedać? Tak. Dokonaj wymiany? Tak.
I z tą lepszą bronią może mi się uda pokonać tego... Yy, Dominga. On chyba się Domingo nazywa. <clears throat> A ile mam punktów nauki? piętnaście. A może Ricardo nam coś powie? Nie. Ale ciemno, w ogóle to pójdę się przespać, zanim stoczę walkę na arenie, która pewnie zostanie przegrana.
Some real sweetmeats to taste down there.
Dobra, widzę, że powolutku zbliżam się do piętnastej minuty, więc spróbuję pokonać tego Dominga na arenie i niezależnie od wyniku zakończę dwudziesty odcinek.
Be cheap, no money, fresh fish.
A Lorenzo powie nam coś? Lorenzo? Nic nie powiesz. Crying, czy Brogar walczy w ogóle? Opowiesz mi więcej o arenie? Byłbyś dobrym przeciwnikiem, jestem gotów. Nic. Dobra, zatem śmigamy na arenie. Może jeszcze ten przeciwnik stoi tam i czeka na nas. Mam nadzieję. Tak, stoi, czeka. Więc szybki zapis. Wyciągamy broń lepszą i próbujemy.
Time for a little lesson.
Ostrożnie, delikatnie. No to jest bardzo silni, silny przeciwnik. O, już, już nas raz trafił i spadło nam sporo z paska życia. Kurczę, znowu nas trafił. Och, już prawie, prawie by nas trafił po raz trzeci. A sądzę, że po czterech jego trafieniach już bym odpadł. Może się... Chociaż nie, nie mówię, nie kraczę, nie chcę nic krakać. Wiecie, jak to się kończy. O, Matko Boska.
Naprawdę jest bardzo ciężko. Ha, nie wyłączyłem gadu, sorry. Pierwszy raz mi się tak coś zdarzyło. Wow! Udało się, uff. Jest! Uff. Jednak zmiana broni na lepszą pomogła. Udało nam się. Wow. Zapiszę.
That does not feel good.
Dobra, pogadajmy z tym Domingo.
Okay, so you ain't bad, you ain't bad. I'll give you that. But your technique is all over the place.
Możesz mnie nauczyć walki toporem? A, moja broń, moja broń. <laughs> Zdefił się. Dobra, zatem bierzemy teraz kasę od Krainga za wygraną walkę i kończę odcinek. W sumie nic takiego nie zrobiliśmy w tym odcinku. Nie posunęliśmy fabuły do przodu, no ale... Ale cóż. Przynajmniej jedna walka wygrana na arenie.
Domingo'll have learned to respect you. Your win took him by surprise. And me. Here, your winnings. I don't like paying out, but you did what you bet you'd do.
Dobra, dwieście sztuk złota na plus. Także udało mi się wygrać z Domingo, chociaż było ciężko. No i sądzę, że w tym miejscu powinienem skończyć dwudziesty odcinek Zagrajmy w Risen. Więc dzięki za oglądanie i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć!